Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Uwaga, kochani. Nagrywam to, kurde, późno. Bardzo późno.
Patrick, can you shut the fuck up?
I jest to materiał bardzo późny. Opóźniony jak mój rozwój. Idziemy ranked. Idziemy ranked.
Nie, Boże, proszę, nie! Nie! Nie!
Fuck. Ej, klawiatura mi kurwa nie działa. No ja pierdolę. Kurwa, baterie się wyczerpały. Ja pierd... Życie z tymi bateriami to bezprzewodowe. Kto to tak gówno wymyślił? Pierdolony shit. No, możecie mnie naprawdę nienawidzić dzisiaj. Sorry za dźwięki w tle tutaj. Dziwne. Dziwne jak ja. Tutaj skrzypienie krzesełka też oczywiście musi być, bo to przecież brak skrzypienia krzesełka na odcinku to nie jest prawdziwy odcinek, jak nie grać w ligę. No właśnie. Ale my dzisiaj robimy hardcore wersję jak nie grać w ligę. Powiem tak. Jak ja zejdę do Irona 4 bez bana, to ja, kochani, będę lepsza od Challengera. A, no i ziomeczki, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzyku jakimś fajnym, co tam mogę poprawić. No i subie, no i oczywiście zaczynamy mecz. Ale spierdolę tą grę. Powiem wam tak, oczy mi się kurwa same zamykają, nie? O, właśnie, chciałam wam powiedzieć, że jestem ciężka do zgankowania. I cholera. Kurwa, gram na Irona czwórkę. Gdzie ja wylądowałam, kochani? Otóż jestem tu. Jestem tu. Słuchajcie, nie ma źle. Przestańcie tam pingować, kurde te. O, muszę sobie tu dobrze wszystko ustawić. Co oni odpierdalają? Czekajcie, bo ja tutaj ustawiam różne rzeczy. A oni mi tutaj pingują, cholera. Dobra, czekajcie, bo czemu oni się klepią w ogóle? O co chodzi? What the fuck? Ja chyba czegoś nie rozumiem tutaj. Bang. Poczekajcie, bo to nie jest takie proste. Ja muszę tutaj wycelować we wszystkich, tak? Wykalkulować, no szkur... Tak jakby pieczony kaktus, idź sobie. Kurde. Jakiś spell z dupy. Kurwa, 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 ignite, ignite. Ja pierdolę. Wiesz, mamy o kurwa, be.
Kurwa, nie ma many, no nie drzyj mordy, no widzę, że nie ma many, no kurwa. Nie wiem, ten ADC to też jakiś z dupy jest. Ja tutaj idę się bić, ja tutaj walczę za ojczyznę, za honor. To takie klocki. Przecież jak my mamy brąza w teamie, a gramy na najgorszego Irona, to wiecie, naprawdę trzeba się postarać, żeby być w tym, w Ironie 4, nie? Things. O Jezu. O fuck. Pierdalanko jest uskuteczne. O ja pierdolę. No staram się, widzisz, kurwa, że mnie dojeżdża. Kurwa. Śmieć pierdolony. No co ja miałam zrobić? Nie wiem. O Boże święty, to za gówno. Umarłam. Nie? Umarłam i już jest nieciekawie, nie? W ogóle to smoka bierzcie, gnoja. No i chuj, umarłam. No kurwa, no. Ja pierdolę, nie umarłam? No way.
You running up the road, so get out the way. Push the pedal to the floor, blow 'em all away. Yeah, you see I'm getting close, I accelerate, going fast.
S? Dobra, teraz zabrałam mu killa. O Jezu, no nie, no nie idź tam, no. No tutaj ja mu zaznaczę, żeby nie ten. Nie zwaflował tego. Dobra, no kurna. Kurna mać, no. No zwaflił to, zwaflił to, nie? Dobra, zabierzemy im smaka, oni widzę Elo Irona. No właśnie, pierwszą częścią poradnika jest oczywiście udawanie, że gra się na bocie, a tak naprawdę to próbowanie wygrać tej gry samemu, no bo w sumie to pamiętajcie, wasz team to jest gówno, jesteście najlepsi i w ogóle to nie przejmujcie się opinią swojego teamu, a najlepiej to zmutujcie czat, to jest gówno najgorsze, nie wiem. Bo w ogóle zapomniałam, że ja prowadzę poradnik aktualnie, ale na rankedzie, no kurde, ciężko się nie skupić, w sensie skupić, w sensie nie skupić, w sensie, że skupić na tym, że co muszę gadać, nie? A to był dobry spell, nie? Dobra, pięknie, dwie asysty. Dzisiaj właśnie jest Pride Month, więc możemy używać słowa gay legalnie i nieobraźliwie. Nawet, wiecie, nawet dumnie można się z tym obnosić i w ogóle. A, umarłam, fuck. I co, boisz się, pizda głupia.
Oj kurwa, umarliśmy ogółem. Ogółem to kurde gówno. No i elegancko. Tutaj wyślę słodką pride emotkę. Nie, to nie jest baron. To jest to gówno. O, cholipka. Kochani, mam mało HP, jest ciekawe. Dobra, umarłam. O shitens. O fuck! Dobra. Mówiłam, że się proszę o śmierć cholipka, no. Jest pięknie, tak. Goń się ode mnie, ty. Ty. No, zajebista erka ogółem. Dobra, czy to jest free winek? Może. A może i nie. O Jezu, ale dostał. O Jezu. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Chłopaki, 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 lecicie po wygraną, chłopaki. Dobrze, chłopaki, jestem dumna. Brawo. Brawo. Kurde, ale że rankedzik wygrany? Tylko 17? O, trochę jestem zażenowana tym. Ale sam honorka przynajmniej jakiegoś. No trochę gówniano mi poszło, no. Trzymajcie się, nie poddawajcie się. Jak wam się coś w życiu nie udaje, to spróbujcie jeszcze raz, aż do skutku. Życie jest fajne, tylko czasem trzeba w siebie uwierzyć. Mówię tak tylko dlatego, że wygrałam mecz. Ale trochę słabo dostałam, słabo LP dostałam, mało LP, nie?